Cześć ogrodnicy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o jednej z najpiękniejszych traw ozdobnych, rozplenicy obcej rubrum, znanej z purpurowo-brunatnych liści i puszystych różowo-fioletowych kwiatostanów. Jeśli chcesz, aby ta trawa stała się gwiazdą Twojego ogrodu, tarasu czy balkonu, musisz wiedzieć, jak o nią zadbać. Od uprawy przez zimowanie, aż po przycinanie. Przygotujcie się na solidną dawkę wiedzy, którą możecie wykorzystać w swoim ogrodzie. Gotowi? Więc zaczynajmy. Zacznijmy od samej uprawy naszej rozplenicy. Rozplenica obca rubrum to prawdziwy ogrodowy klejnot. Ta trawa osiąga od 60 do 120 cm wzrostu, wliczając kwiatostany. Zachwyca intensywnym, burgundowym kolorem liści i delikatnymi pierzastymi kłosami, które pojawiają się od lipca aż do października. Jest idealna na rabaty, do sadzenia w grupach lub jako soliter w ogrodzie lub w pojemnikach na tarasach i balkonach. Jej kwiatostany świetnie nadają się też do suchych bukietów, więc ich roślina jest wszechstronna. Ale jak ją uprawiać, żeby wyglądała jak z katalogu? RozplenicaRubrum kocha słońce. Wybierz dla niej miejsce dobrze nasłonecznione, ciepłe i osłonięte od silnych wiatrów. Pełne słońce to klucz do intensywnie wybarwionych liści. W cieniu liście mogą tracić swój purpurowy odcień i stawać się bardziej zielone. Jeśli masz ogród, poszukaj miejsca, gdzie trawa będzie miała dużo światła przez większość dnia. Na balkonie czy tarasie ustaw donicę w miejsce, gdzie promienie słoneczne docierają bez przeszkód. Ta trawa potrzebuje gleby żyznej, przepuszczalnej i umiarkowanie wilgotnej. Idealny odczyn to obojętny lub lekko zasadowy, powyżej 7,3 pH, choć toleruje zakres od 6 do 7,5. Gleba nie może być zbytnio ciężka ani gliniasta, ponieważ rozplenica nie lubi zastoju wody, który może prowadzić do gnicia korzeni. Jeśli masz w ogrodzie gliniastą glebę, popraw ją dodając piasek, perlit lub kompost. W przypadku uprawy w donicy na dno wsyp 3-5 cm warstwy keramzytu, aby zapewnić drenaż i użyj mieszanki ziemi uniwersalnej z dodatkiem piasku lub perlitu w proporcji 3 do 1. W marketach takich jak Bricomarché znajdziesz gotowe podłoże, np. ziemia uniwersalna Biopon lub torf odkwaszony Wokas, które w odpowiednim przygotowaniu będą idealne. W tym jak użyć torfu opowiem za chwilę. Jeśli chodzi o podlewanie, rozplenica wymaga regularnego podlewania, szczególnie w sezonie wegetacyjnym od wiosny do lata. Gleba powinna być umiarkowanie wilgotna, ale nie mokra. W czasie suszy podlewaj obficie, nawet codziennie, jeśli roślina jest w donicy. W gruncie wystarczy podlewanie raz na kilka dni, w zależności od pogody. Uważaj na przelanie. Zbyt mokra gleba to wróg numer 1 tej trawy. Możesz użyć testera wilgotności, aby sprawdzić, czy gleba potrzebuje wody.
Aby rozplenica rosła bujnie i obficie kwitła, potrzebne składniki odżywcze. Wiosną i latem stosuj nawóz bogaty w potas i fosfor, na przykład nawóz do traw ozdobnych lub uniwersalny nawóz ogrodniczy. Nawóz co 2-4 tygodnie, zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Unikaj nadmiaru azotu, który może sprawić, że roślina wyprodukuje więcej liści kosztem kwiatostanu. Jeśli używasz torfu odkwaszonego, np. firmy Wokas, pamiętaj, że jest on ubogi w składniki odżywcze, więc nawożenie będzie kluczowe. Jeśli chodzi o sadzenie, rozplenicę możesz sadzić wiosną, najlepiej w maju, gdy minie ryzyko przymrozków. W gruncie wykop dołek 2 razy większy od bryły korzeniowej, dodaj przygotowaną mieszankę gleby, uniwersalnej piasku z kompostem i posadź roślinę, lekko ubijając ziemię. W donicy upewnij się, że jest to odpowiedni drenaż, keramzyt na dno i przestrzeń dla korzeni. Po posadzeniu obficie podlej. Jeśli chodzi o zimowanie, to największe wyzwanie w uprawie rozplenicy obcej, ponieważ ta trawa ma ograniczoną mrozoodporność strefy 8 do około minus 10 stopni. W polskim klimacie, gdzie zimy bywają srogie, trzeba podejść do tego tematu z głową. Są dwa główne sposoby. Uprawa w gruncie z zabezpieczeniem lub w pojemnikach z przeniesieniem do pomieszczenia. Oto szczegóły. W najcieplejszych regionach Polski, strefa 6B i 7, można spróbować przezimować rozplenicę w gruncie, ale wymaga to solidnego przygotowania. Nie przyciągaj jesienią. Zaschnięte liście i kwiatostany działają jak naturalna osłona przed mrozem. Przycięcie zostaw na wiosnę. Okrycie korzeni. Pod koniec listopada, gdy temperatura zacznie spadać, okryj nasadę rośliny grubą warstwą 10-15 cm organicznego materiału, np. kory, słomy lub suchych liści. Możesz dodatkowo użyć agrowłókniny, aby zabezpieczyć przed mrozem i wiatrem. Możesz też zrobić kopczykowanie, czyli usyp wokół podstawy rośliny kopczyk z ziemi lub kompostu, aby dodatkowo chronić korzenie. Ochrona również musi być przed wilgocią. Rozplenica nie lubi nadmiaru wody zimą, więc jeśli gleba jest ciężka, zapewnij drenaż, np. dodaj piasek do podłoża. W razie potrzeby usuwaj nad rośliną prowizoryczne zadaszenie z folii, aby chronić przed deszczem. W bezśnieżnych zimach lub przy silnych mrozach poniżej minus 10 dodaj kolejną warstwę agrowłókniny lub maty słomianej. Śnieg działa jak naturalna izolacja, więc jeśli jest go dużo, nie usuwaj go z rośliny. Mimo tych zabiegów w chłodniejszych regionach Polski szanse na przetrwanie w gruncie są niewielkie. Dlatego wielu ogrodników traktuje rozplenicę jako roślinę jednoroczną lub wybiera uprawę w donicy. Jeśli chodzi zaś o zimowanie w pojemniku, jest to zdecydowanie bardziej niezawodny sposób na przezimowanie rozplenicy w naszym klimacie.
Możemy to zrobić przez przeniesienie rośliny do pomieszczenia przed pierwszymi przymrozkami w październiku bądź listopadzie. Przenieś donicę do chłodnego, jasnego pomieszczenia z temperaturze 4-10 stopni. Idealne miejsce to weranda, oranżeria, garaż z oknem lub nieogrzana klatka schodowa. Temperatura poniżej 4 stopni może uszkodzić roślinę, a powyżej 15 zaburzy jej okres spoczynku. Jeśli chodzi zaś o oświetlenie, rozplenica potrzebuje jasnego stanowiska, najlepiej przy oknie. Jeśli światło naturalne jest ograniczone, możesz użyć lamp LED do doświetlania roślin przez 6-8 godzin dziennie. Jeśli chodzi o podlewanie zimą w donicy, podlewaj oszczędnie, tylko tyle, aby gleba nie przeschła całkowicie, na przykład raz na 2-3 tygodnie. Nadmiar wody to prosta droga do gnicia korzeni. Tester wilgotności, jak mówiłem, pomoże Ci kontrolować tą sytuację. Jeśli chodzi o wiosenne wznowienie wegetacji, wiosną, gdy miną ostatnie przymrozki, najlepiej w maju, zacznij przygotowywać rozplenicę do powrotu na zewnątrz. Przez hartowanie, czyli stopniowe przyzwyczajenie rośliny do warunków zewnętrznych, wystawiaj donicę na kilka godzin dziennie, zaczynając od zacienionego miejsca przez 7-10 dni. Możemy również to zrobić przez przesadzanie, bo jeśli korzenie są ciasne w donicy, przesadź roślinę do większego pojemnika lub do gruntu, używając świeżej mieszanki gleby. Jeśli chodzi o przycinanie, to ważny element pielęgnacji rozplenicy, ale trzeba wiedzieć, kiedy i jak to zrobić. Wiosną, w maju, głównie przycięcie wykonuj po ostatnich przymrozkach, gdy roślina zaczyna wypuszczać nowe pędy. W Polsce to zazwyczaj w połowie maja. Nigdy nie przycinaj jesienią ani zimą, ponieważ zaschnięte liście chronią roślinę przed mrozem i pomagają jej przetrwać okres spoczynku. Okresowe czyszczenie. Latem możesz delikatnie usuwać pojedyncze uszkodzone lub żółknięte liście, ale nie rób radykalnego cięcia. Jeśli chodzi o przycinanie, użyj ostrych sekatorów ogrodowych, najlepiej zdezynfekowanych, aby uniknąć przenoszenia chorób. Przytnij wszystkie zaschnięte liście i kwiatostany nisko nad ziemią do wysokości około 10-15 cm. To pozwoli nowym pędom swobodnie rosnąć i zapewni roślinie estetyczny wygląd. Wiosenne przycinanie stymuluje wzrost nowych pędów, poprawia wygląd rośliny i zapobiega gromadzeniu się martwych części, które mogą sprzyjać chorobom grzybowym. Bez przycinania rozplenica może wyglądać niechlujnie, a stare liście mogą hamować rozwój rośliny. Jeśli chodzi o dodatkowe wskazówki dla ogrodników, można użyć torf odkwaszony. Jeśli chcesz użyć właśnie tego torfu, pamiętaj, że jego pH to od 5,5 do 7, może wymagać korekty. Sprawdź odczyn testerem pH. Jeśli jest zbyt niski, dodaj wapno ogrodnicze, torf wymieszaj z piaskiem lub perlitem, aby poprawić drenaż i dodaj nawóz startowy, bo sam torf jest ubogi w składniki odżywcze. Jeśli chodzi o rozmnażanie, jeśli chcesz mieć więcej rozplenic, możesz przedzielić kępę wiosną lub pobrać sadzonki pędowe jesienią i ukorzenić je w domu.
Rozplenica obca rubrum to roślina, która doda Twojemu ogrodowi egzotycznego uroku, ale wymaga odpowiedniej pielęgnacji. Zapewnij jej słoneczne stanowisko, przepuszczalną glebę o odpowiednim pH, regularnie podlewaj i nawóź, a odwdzięczy się pięknym wyglądem. Zimą chroń ją przed mrozem, najlepiej w donicy w chłodnym i jasnym pomieszczeniu. Przycinaj wiosną, aby stymulować wzrost i utrzymać estetykę. Z tymi wskazówkami Twoja rozplenica będzie zachwycać przez cały sezon. Jeśli macie pytania o uprawę rozplenicy lub chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami, piszcie w komentarzach pod filmem. Dajcie znać, czy wolicie uprawiać ją w gruncie, czy w donicy i jak radzicie sobie z zimowaniem. Subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych porad ogrodniczych i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!